Cześć, witam wszystkich na moim kanale i dzisiaj mam dla Was już drugi odcinek serii testowania przepisów z TikToka, ponieważ poprzedni bardzo Wam się spodobał, więc zacznijmy od zobaczenia przepisu.
No, I'll be there. No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. No, no, be there. No, I'll be there. No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. No, no, be there.
Jest to przepis na takie brownie trzyskładnikowe, więc mam nadzieję, że to wyjdzie. No i zaczynam od pokrojenia sobie dwóch jabłek. W przepisie nie było podane, jakiego rodzaju mają być te jabłka, dlatego ja wzięłam po prostu takie, jakie akurat miałam w domu. Nie powiem Wam, co to za rodzaj. I pokroiłam te jabłka w kostkę. I tutaj już Wam mogę powiedzieć, że możecie sobie te jabłka obrać, ale ich nie musicie obierać, ponieważ podczas blendowania ta skórka i tak się rozdrobni, więc jeżeli takie malutkie kawałki skórki Wam przeszkadzają, to obierzcie jabłka, ale według mnie nie ma konieczności. Po pokrojeniu jabłka w takie plastry odcięłam oczywiście gniazdo z nasionami i pokroiłam je w kostkę. Po pokrojeniu dwóch jabłek wrzuciłam je wszystkie do takiego średniego garnka, a następnie zalałam 300 ml wody. W przepisie jest, żeby użyć wrzątku. Ja niestety zapomniałam i po prostu te jabłka gotowały się troszkę dłużej, ale jeżeli macie taką możliwość, to zalejcie to wrzątkiem. Ja jeszcze troszkę dodałam wody, bo według mnie to było za mało. A następnie przykrywamy jabłka pokrywką i gotujemy przez pół godziny. Ugotowane jabłka należy odsączyć od wody. Tutaj, jak widzicie, są one w wodzie, a następnie je od tej wody odcedziłam. I takie odcedzone jabłka blendujemy na gładką masę. Masa nie jest zbyt atrakcyjna kolorystycznie, ale to nie szkodzi, ponieważ i tak będziemy jeszcze do niej dodawać kakao i zrobi się jeszcze ciemniejsza. Następnie wbijam do masy 2 jajka oraz dodaję 4 łyżki kakao. Polecam dodać tego kakao mniej, bo moje brownie wyszło bardzo gorzkie. Ja na przyszłość dodałabym 3 łyżki.
Następnie całą masę dokładnie wymieszałam. Można to też zrobić za pomocą blendera, ale nie ma takiej potrzeby, bo naprawdę nie powstają żadne grudki, a wystarczy mieszać tylko przez chwilę. Gotową masę należy przelać do jakiegoś pojemnika. Im mniejszy ten pojemnik, tym tak naprawdę lepiej, bo tej masy nie jest za wiele. Ja wykorzystałam najmniejszą blaszkę, jaką miałam w domu, taką okrągłą, ale jeżeli macie jakiś szklany pojemnik, to można go wyłożyć papierem do pieczenia i w nim upiec. Wtedy te brownie będą po prostu troszkę wyższe. To był mój błąd, ja niestety takiego nie miałam, dlatego tego ciasta jest malutko, jest ono nisko wlane. Teraz przyszła pora na wlanie tej masy do blaszki i pieczenie jej przez około pół godziny w 175 stopniach. Tak się prezentuje brownie. Teraz trzeba je zostawić do wystygnięcia i włożyć do lodówki, żeby ostygło przed podaniem. Gdy to się już stanie, można pokroić nasze brownie. Tak się ono prezentuje. Ozdobiłam je dodatkowo takim musem z mango i orzeszkami nerkowca, ale jak widzicie, wyszło bardzo niskie, przez to, że ja użyłam takiej wielkiej blaszki. I według mnie nie jest za dobre w smaku. Jest dosyć gorzkie, jest bardzo wilgotne. Jak dla mnie nic cudownego, oczywiście da się zjeść. Jeżeli ktoś lubi takie zdrowe przekąski, to polecam, ale według mnie to nie jest najpyszniejsze ciasto, jakie jadłam. Nie ma co tego porównywać z ciasteczkami z TikToka. Mam nadzieję, że mimo wszystko ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział testowania przepisu na te ciasteczka, o których mówiłam, to macie tutaj w rogu kartę. Zapraszam do zobaczenia, bo one w porównaniu do brownie wyszły niesamowicie. Ja się już z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!